Boże. Nie! To nie może być prawda! Nie. Nie! Za co? Za co? Słuchajcie, dostaliśmy bardzo, ale to bardzo smutne wieści. Reign i Predator odchodzą z polskiego rynku. Powiedzcie, że to jest zły sen, czy coś takiego. Nie! Nie dam! Nie! Dzisiaj rano dostaliśmy informację, że Monster postanawia wycofać z Polski całą linię Predator i co najgorsze, moją ukochaną całą linię Reign, która i tak była no, nie za bardzo rozwinięta. No. Jestem naprawdę zdruzgotany, bo jednak Reigny to była swoistego rodzaju innowacja. Reigny to była naprawdę wyższa strefa, wyższy level, jeżeli chodzi o napoje energetyczne, bądź nawet przedtreningówki. A Predator? Bardzo dużo ich smaków po prostu było lepszych od samego Monstera na przykład. Dajmy na to na przykład klasyk. Nie był tak bardzo przesadnie słodki, chociaż i tak miał w sobie 12 gram. A nie, to jest na 250, to cofam to. Chociaż, że na przykład dajmy na to Fruit Punch im nie wyszedł, ale po co od razu wycofywać? Nie wiem, jak ja poprowadzę to, ale zacznijmy od początku. Moi drodzy, Reign jest serią energetyczną powstałą w 2019 roku, która była odpowiedzią Monstera na naprawdę mocno rozwijającą się na tamte czasy firmę, produkującą również napoje energetyczne, którą możecie również znać. I oczywiście tą firmą był Bang.
Co wyróżniało Reigny na tle innych napojów energetycznych? Właśnie wyższa zawartość kofeiny od takiego normalnego Monstera. Na tamte czasy amerykańskie Reigny miały 300 mg kofeiny. Kofeina ta była naturalnego pochodzenia. Nie miał w sobie ani grama cukru, ani jednego barwnika. Łączył w sobie również zawartość aminokwasów rozgałęzionych. Ja też tu patrzę po puszce, informacjach z boku, ale również witaminy B3, B6, B12, tak znane przy na przykład normalnych napojach energetycznych, nawet od Monstera. Reign zaczął po prostu podbijać rynek napojów energetycznych tym, że miał naprawdę pokaźnej ilości naprawdę dobrych smaków. Dajmy na to White Gummy Bear, Sour Apple, Melon Mania, Razzleberry, Orange Dream Cycle doszedły do nich w późniejszym czasie. Peach Fizz, Mango Matic, Strawberry Sublime. Tych smaków było naprawdę duża część. Tak duża, że Monster postanowił w 2021 roku bodajże wprowadzić trzy pierwsze smaki, czy nawet dwa, a trzeci został dodany później, czyli właśnie Sour Apple, do Polski. Do Żabki właśnie dotarły Melon Mania oraz Razzleberry. I w pierwszym momencie Reigny sprzedawały się całkiem nieźle, ale no nie wiadomo dlaczego Monster poprzestał właśnie na tym. Dodał jeszcze w niektórych sklepach Reigna Sour Apple, dzięki czemu, no cóż, więcej osób poznało, co to Reigny. Mogło się przekonać na własnej skórze, jak dobre są Reigny, ale no niestety Monster poprzestał na tym i już więcej tej serii nie rozwija. A według mnie naprawdę można było tę serię powiększyć o smaki takie jak właśnie przeze mnie wcześniej wspominany Mango Matic. Mango przewodzi w Polsce, w każdej firmie energetycznej, wszędzie. Dlaczego Reign nie mógł poprosić Monstera, żeby dodał do Polski na przykład tak dobrze rozwinięty smak jak mango?
Z czego ludzie, którzy testowali napoje energetyczne, mówili, że Mango Matic smakuje kompletnie podobnie do Monstera Ultra Fiesty. W tym nie miał w sobie żadnych barwników, żadnego cukru, no oczywiście jak to cała seria Ultra, ale jeszcze miał aminokwasy rozgałęzione, nie miał w sobie ani grama tauryny, co jeszcze ważne przy Reignach. Reigny nie mają w sobie ani grama tauryny. Dlaczego nie można było dodać tego smaku, nie wiadomo. Kolejnym smakiem, w sumie takim nowszym smakiem, to jest właśnie Tropical Storm. Tropical Storm został dodany tak chyba 2 lata temu i potem była już cisza. Nie było ani żadnego słowa na temat jakiegokolwiek Reigna przez cały okres pandemii. Potem Monster kupił Benga, ale to już temat na inne odcinki. Ale jak mówię o tym, Tropical Storm, ile jest w Polsce tropikalnych smaków napojów energetycznych? W cholerę. Reign mógł wyjść z inicjatywą swojego smaku tropikalnego. Mogliby dodać właśnie smak tropikalny do tej swojej naprawdę małej gamy smaków. Lepiej by to wychodziło. Firma by została coraz bardziej rozgłośniona. A tak, mamy za przeproszeniem dupę. Poprzestali tylko na tych trzech smakach. Ale które by jeszcze smaki mogły zostać? No na przykład Peach Fizz. Naprawdę fajny cukierkowy smak. Naprawdę na przykład Photographer Energy Drinks docenił to. No Cube to troszeczkę tam poleciał po tym, po tej suchocie na języku, którą tak bardzo nie lubi, i po sztuczności smaku. Cube, co jest z tobą nie halo, kurde? <laughs> Nie no, spokojnie, nie chcę nikogo obrażać, ale ej! Lemon Heads! Nigdy tego smaku nie próbowałem. To jest podobno smak cukierków cytrynowych. Jaką on by furorę zrobił? Nie lepsze byłoby dodanie jeszcze paru innych właśnie takich smaków, a nawet na przykład Strawberry Sublime. Może to by zrewolucjonizowało rynek truskawkowych lemoniad w Polsce, ale nie. Lepiej jest wycofać jedną serię z danego kraju, bo się słabo sprzedawała. Nie tędy droga. Będzie mi tego brakować. No, Z Reignami naprawdę miałem przepotężną historię i będzie mi bardzo ciężko się z nimi rozstać. Tak samo w sumie jak z Predatorami. Kolejny podprodukt monsterowy, który nie wiem w sumie nawet na co jest odpowiedzią, bo jednak mamy, kurde, europejski tym razem napój energetyczny, nie pojawił się nigdy w Ameryce. On pojawił się już stricte w Europie i na co on był odpowiedzią, tak na... no nie wiem. Ale jedno wiem na pewno, Predator był jednak tym napojem energetycznym, który złapałbyś raz na jakiś czas i na pewno wiedział, że to jest jeden z naprawdę potężniejszych takich smaków, ale składowo był jednak taki se. Ale od początku, co do Predatorów, nie jestem pewien, kiedy powstały. Same informacje na dole mówią, że to może nawet sięgać roku 2018, ale w Polsce zostały wydane w roku 2020, 2021 na tym pograniczu i zostały najpierw wydane w dwóch smakach, czyli właśnie klasycznym Gold Strike i kwaśne jabłko, czy coś takiego, czy takie cytrusy, Mean Green. I obydwa te smaki, jak to nowe smaki, zaczęły robić furorę. Bo wiecie, coś nowego, coś dostaliśmy naprawdę wow. I ja pamiętam dobrze, jak pierwszy raz miałem Predatora, bardzo mi on przypominał Burna, ale bez tego efektu palenia w gardle. Wcześniej wtedy nie wiedziałem, że to i Burny są pod produktami Monstera, ale były według mnie bardzo do siebie podobne i dopiero potem, kiedy wystartowałem kanał z napojami energetycznymi, ale nawet w sumie i jeszcze wcześniej, zauważyłem właśnie, że Predator, Burn, Relentless, Reign i tak dalej, to są wszystko podprodukty Monstera, więc dlatego ja już właśnie zacząłem na to patrzeć pod względem, jak jeden napój energetyczny by smakował, jak jest podobny w smaku do na przykład podobnego smakowo napoju energetycznego z innej firmy, która też jest od Monstera. Ale przejdźmy jeszcze znowu do tej historii, bo dalej Predator postanowił zrobić to, co nie mógł zrobić Reign. Wydali kolejne Trzy smaki i to był smak tropikalny, to był smak brzoskwiniowy i czerwone jabłko. Każdy z tych smaków był nieziemsko dobry i tak naprawdę każdy z tych smaków zebrał naprawdę bardzo wysokie wyświetlenia u mnie na kanale, nie że coś. Ty tu mówisz, kurde, o upadku Predatora i Reigna w Polsce, a jeszcze patrzysz na tamte wyświetlenia. No bardzo super, Sytar. Ale tuż po tych smakach niespodziewanie pojawił się jeszcze jeden. Mango Mayhem. Smak stricte mango, cukrowy, czyli jakby zrobił Monster Energol o smaku mango i jeszcze jakby on był cukrowy, bo jednak wiecie, mamy Mango Loco, które jest tak naprawdę z serii Juiced, czyli z serii, która łączy w sobie kilka soków, ale z jednym wybijającym się ponad wszystkie. I mamy serię Ultra, która jest w ogóle bez soków. Więc dlatego mamy tutaj Predatora, który ma w sobie cukier, nie ma w sobie ani grama soku, ale ma w sobie smak mango, czyli to można właśnie podstosować pod to, jakby smakował Monster Reserve Mango. Ach. Ostatnim takim ostatnią taką poważniejszą premierą Predatora był oczywiście ten nieszczęsny Fruit Punch, który no nie powalił. Umówmy się, nie powalił. I potem już była cisza. Do dzisiaj, kiedy dostaliśmy informację, że Predator i Reign zostają wycofane kompletnie z Polski. Więc ja zostawiam was tak naprawdę z pytaniem, co wy o tym myślicie? Czy to się po prostu opłaca? Opłacało się wypierdzielić Reigna, opłacało się wypierdzielić Predatora, nie dodając tutaj ani jednego więcej smaku po 2 latach, czy nawet 3 latach po premierze Reigna w Polsce. I tutaj przy naprawdę dużej gamie bardzo fajnych smaków opłacałoby się wycofywać to. Nie wiem tutaj, czy w ogóle chodzi o zamknięcie samej serii Predator Energy. Nie wiem. Ale jedno wiem jeszcze na pewno, już tak naprawdę odsuwając te wszelkiego rodzaju Predatory i Reigny, w zamian za całą serię Predator, w zamian za całą serię Predator, całą serię Reign, Burn postanawia dodać od siebie smak guawy. W zamian za całe te dwie serie wypierdzielenie, Burn daje nam nowy smak i to będzie smak guawy.
To jest świetna wymiana. Naprawdę, świetna wymiana. Ja już powiedziałem wszystko. Będzie mi naprawdę żal jednej i drugiej serii. To były naprawdę prześwietne serie. Jeżeli Monster to oglądasz, nie rób tego. Nie wycofywuj Reigna z Polski. Dodaj więcej smaków Reigna do Polski. Tropical Storm. Jakkolwiek by to nie brzmiało, Peach Fizz, Mango Matic. Dodaj coś więcej, a nie wycofywuj. Ja już skończyłem. Pierwszy pogadankowy filmik na kanale mogę uważać za zakończony. Może ten nowy Burn ukoi nasze rozerwane serca jako fanów Reignów, czy nawet fanów Predatorów z rozpaczy. Chociaż szczerze w to wątpię, bo guawę bardzo łatwo spierdzielić.